Kurde, kurde, słabo. Dobra, lecimy. Lecimy tu po dachach. Kurde, szybki. Nie właśnie, bo inaczej dostaniesz w łeb. No i dostał, no po co wchodzi? Kopie, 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 kopie. Jezus. Ja mu nic nie zrobiłem, proszę na mnie nie krzyczeć. O kurde, giganty. Spadać. I to dwa giganty nawet. Kurde, o nie. Umarłem. I fucking trzy.